Adamie, runda zasadnicza Ekstraklasy za nami. Jak oceniasz postawę Śląska w tym sezonie?
Znaczy na pewno nikt z nas, ani żaden z kibiców nie jest zadowolony tym ostatnim 12. miejscem, bo przez te ostatnie 3 lata Śląsk zawsze był gdzieś na pudle i zajmował te miejsca, które dawały możliwość gry w pucharach. No ale gdzieś tam no, ten jakby krok żeśmy już zamknęli, teraz przygotowujemy się do walki o utrzymanie.
W takim razie o co będzie Śląsk walczył w tej rundzie finałowej? Jaki macie cel przed sobą postawiony?
Czyli na pewno zawsze trener powtarzał Pawłowski, odkąd przyszedł, że najważniejsze jest to, żeby się dobrze zaprezentować w meczu. Jak będziemy się dobrze prezentować, będą dobre wyniki, czyli mamy 7 meczów i chcemy 7 meczów wygrać.
Tak jak właśnie powiedziałeś, po przyjściu trenera Pawłowskiego gracie o wiele bardziej efektownie, milej dla oka, no ale tych punktów jednak trochę mało zdobyliście. W czym twoim zdaniem tkwi problem?
Znaczy no na pewno dużo stwarzaliśmy sobie sytuacji, jakiś problem był w tym, że gdzieś skuteczności nam trochę brakowało, no ale tak jak mówiłem, no na pewno gdzieś tam trener przez ten miesiąc, dwa to na jest mało czasu, żeby już te wszystkie swoje pomysły przekazać, dlatego im dłużej, tym bardziej mi się wydaje, że będziemy lepiej grać, więcej sytuacji i bramek strzelać.
Marco Paixão mówił w wywiadzie, że ciężko będzie zmotywować drużynę o walkę o 9. miejsce. Jak myślisz, to będzie walka o utrzymanie do końca, czy szybko odskoczycie od rywali?
Czy no jeżeli wygramy 4 mecze u siebie, to mi się wydaje, że możemy być spokojni utrzymania, ale tak naprawdę ciężko przewidzieć, co będzie. No i tak jak mówiłem, no staramy się, żeby zaprezentować się jak najlepiej i żeby wygrywać każdy mecz, bo zdajemy sobie sprawę też, że im wyższe miejsce, tym więcej gdzieś tam klub potem dostaje z ekstraklasy pieniędzy i to wszystko się przekłada gdzieś na lepszą sytuację finansową.
Tak już jesteśmy przy tej reformie Ekstraklasy, to jakie jest twoje zdanie na temat tych nowego rozgrywek?
Czy ja osobiście gdzieś tam wiem, że są różne opinie, a ja tam gdzieś tam nie mam na to żadnego wpływu, także jeżeli gdzieś tak ktoś tam zadecydował, to my wszyscy się do tego dostosowujemy, no i gramy więcej meczów i gramy tempo dział klub.
A to nie jest trochę tak, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, czyli ci, którzy grają w tej grupie spadkowej, narzekają na tą reformę?
No tak, no bo jak można powiedzieć, że jak się podzieli te punkty, to zaraz ta walka o utrzymanie zaczyna się od początku, a nie trwała przez cały sezon, no ale to tak jak mówię, no my na to gdzieś tam zawodnicy nie mamy wpływu, także musimy się do tego dostosować.
Kluby mają 2 tygodnie na przygotowania w tej przerwie między rundą zasadniczą a finałową. Na co kładziecie nacisk w trakcie treningów teraz?
Znaczy, no trener już chyba gdzieś tam w którymś wywiadzie powiedział, że będziemy też dużo pracować nad tym, żeby się lepiej organizować po stracie piłki i poprawić tą naszą grę w obronie. No tym bardziej, że my dużo atakujemy, przeważamy i gdzieś po stracie piłki przeciwnik wyprowadza kontrę, także na pewno będziemy też to dużo ćwiczyć. No i cały czas ćwiczymy to, żeby dominować przeciwnika, czyli utrzymywać jak najdłużej przy piłce.
Rundę finałową zaczynacie od derbów Zagłębia Lubin, czyli derby Dolnego Śląska.
Z jednej strony jest to mecz bardzo ważny dla kibiców, ponieważ wiadomo, jakie są relacje między klubami, a z drugiej strony jest to bardzo ważny mecz w kontekście właśnie tabeli. 2 punkty do strefy spadkowej, 3 punkty do 9. miejsca. Jak ty zapatrujesz się na taki mecz?
Znaczy, no, na pewno ciekawe otwarcie gdzieś nas czeka po tej dwutygodniowej przerwie, no i zdajemy sobie sprawę, że też kibice zawsze do tych meczów tam podchodzą gdzieś tam z większym ciśnieniem, także na pewno fajny mecz, mam nadzieję, że też dużo kibiców przyjdzie, bo też nam się zawsze dużo łatwiej gra i tym bardziej, że gramy u siebie.
W pierwszej części sezonu dość często łapałeś te żółte kartki. W drugiej rundzie już to się zmieniło. Co takiego zmieniło się w grze Śląska, czy w twojej grze, że już nie łapiesz tych kartek, masz taką serię tych kilku meczów bez upomnienia?
Czy na pewno gdzieś tam część tych żółtych kartek gdzieś tam była sytuacyjnych, czyli że gdzieś tam były momenty, w których musiałem interweniować i gdzieś przerywać akcję, gdzieś tam kontrataki, to ostatnio w tych meczach nie było. To jest na pewno też cały czas gdzieś muszę się pilnować, gdzieś tam przemyśleć każdą jakąś interwencję. Nie jest to na pewno łatwe, no ale gdzieś tam długo mi się udało wytrzymać, także no mam nadzieję, że jak najdłużej jeszcze.
Kibice ciągle czekają na grę wychowanków albo graczy z regionu w składzie Śląska. Jak ty ocenisz tych najmłodszych graczy, którzy z wami trenują?
Znaczy, no, mi się wydaje, że też czekają na szansę, bo tak naprawdę wykładnia każdego jakby zawodnika czy przydatność drużyny jest to, jak on zagra w tym meczu mistrzowskim, nie tym, jak się prezentuje na treningach, aczkolwiek pierwszy krok na pewno jest to, żeby dobrze wyglądać na treningach, a potem gdzieś na boisku, także no musimy poczekać na razie. Zielu gdzieś tam się wprowadził, można powiedzieć, no i też czekamy na następnych. No zdajemy sobie, mi się wydaje, że każdy klub, no i zawodnicy sobie ci starsi zdają sobie sprawę, że też młodzi czekają na to, żeby też zacząć grać. Bo myśmy też jak byli młodsi, to też żeśmy długo czekali na te szanse, także to normalne, ale na pewno cierpliwie doczekają się.
Nikogo nie wyróżnisz jeszcze, tak? Oprócz Pawła Zielińskiego.
Czy no, tak jak mówię, no musi zagrać mecz o stawkę i wtedy jeżeli pokaże na to, że zasługuje, to gra dalej i wtedy można gdzieś to oceniać.
Wracając jeszcze do twojej osoby, jesteś jednym z liderów, ważnych elementów w drużynie. Jednak po sezonie swój kontrakt wygasa, klub z tej klauzuli nie skorzysta, żeby automatycznie go przedłużyć. Jak ty zapatrujesz się na swoją przyszłość w Śląsku? Czy wiążesz z nim swoją przyszłość, czy już
Znaczy, no, na tą chwilę nie ma żadnych rozmów jakby prowadzonych, także mi się wydaje, że klub, nie przedłużając ze mną umowy, dał mi sygnał też, że ja sobie mogę szukać innego klubu, także no ciężko gdzieś 2 miesiące przed, czy półtorej miesiąca przed końcem ligi coś powiedzieć, co będzie dalej, także no na razie czekamy.
Czy masz jakieś sygnały od swojego agenta o zainteresowanie twoją osobą z innych klubów?
Czyli no on w środku grudnia praktycznie można powiedzieć szuka mi klubu, ale on nie dzwoni do mnie jakby z każdym tym, tylko gdzieś z jakimiś konkretami, a na razie tych konkretów nie ma, także też spokojnie czekamy.
Jeszcze tak pytanie w kontekście reprezentacji. Dla Ciebie to jest dalej otwarty temat, czy na razie tym sobie głowy nie zaprzątasz?
Nie no, na razie najważniejsze jest to, żebyśmy dobrze grali i się utrzymali, a jak będzie dobra gra i to zawsze gdzieś wtedy zawodnik może liczyć na to powołanie, także najważniejsza jest zawsze postawa w klubie.